Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry, witam serdecznie w najnowszej lekcji z Juniorem. I nasz dzisiejszy filmik będzie dotyczył ćwiczenia typu prawda czy fałsz lub prawda czy nieprawda. I jest to takie popularne zadanie do tekstu, które często pojawia się w podręcznikach i wprowadzamy je na lekcję zwykle wtedy, kiedy chcemy sprawdzić wśród uczniów rozumienie tekstu czytanego albo rozumienie ze słuchu. I na przykład w naszym nowym podręczniku Polski Krok po Kroku Junior 2 tego typu ćwiczenie pojawia się często przy tekstach. I na przykład w lekcji 8a, która mówi o urodzinach, mamy tekst, który dotyczy urodzin Anastazji, a pod tekstem mamy pytania typu prawda czy nieprawda. To znaczy uczniowie czytają zdania i muszą zdecydować, czy one są prawdziwe w stosunku do treści tekstu, czy nie. I w dzisiejszym filmie na początek podam Wam kilka wskazówek, jak pracować z takim ćwiczeniem, żeby jak najwięcej wyciągnąć z niego wartości dla uczniów, a potem pokażę Wam kilka jeszcze innych pomysłów, jak możemy taką technikę prawda czy fałsz wykorzystać przy okazji innych zadań. I na początek informacja, czego nie robimy. Nie przekazujemy uczniom tekstu i nie każemy słuchać albo czytać tekstu bez znajomości zadań do tekstu. To znaczy, zanim jeszcze przystąpimy do lektury albo do słuchania, poprośmy uczniów o przeczytanie tych zdań i zdecydowanie, czy rozumieją wszystkie słowa, czy jest dla nich coś nowego, czy rozumieją, na czym polega zadanie. I dzięki temu uczniowie będą wiedzieć, jakich informacji mają wyszukać w słuchanym albo czytanym tekście. Przy okazji tego zadania tutaj takimi nowymi słowami, których uczniowie mogą nie rozumieć, jest słowo na przykład przyjęcie. Mamy takie zdanie miała przyjęcie w domu. Przyjęcie to jest impreza, celebracja, spotkanie. Na przyjęciu jemy tort, śpiewamy 100 lat, rozmawiamy. Innym słowem, takim nowym, to może być słowo zaskoczona. Była bardzo zaskoczona. Zaskoczona to znaczy nie wiedziała, co będzie. I robiła wow, jestem zaskoczona. I kiedy już zapoznamy się z takimi zadaniami do tekstu, dopiero wtedy możemy przejść do słuchania albo do czytania. Uczniowie w trakcie słuchania zaznaczają prawdziwe i nieprawdziwe informacje. Potem odczytujemy właściwe odpowiedzi i to też nie jest koniec. Ważne, żebyśmy potem podawali prawdziwe informacje. To znaczy, jeśli uczniowie odnajdą fałszywą informację, na przykład tutaj Ta bohaterka tekstu miała przyjęcie w domu, to jest fałsz. I pytamy uczniów, jaka jest prawda? Dlaczego to jest fałsz? Ona miała przyjęcie w ogrodzie, nie w domu. Albo nie dostała dużo rzeczy. To też jest fałsz. Dlaczego? Ona dostała dużo prezentów. Pamiętajmy o tym, że każda okazja do używania języka polskiego jest dla uczniów ważna, więc wykorzystujmy tego typu zadania jako punkt wyjścia do rozmowy. Nie chodzi tylko o odhaczenie zadania i powiedzenie prawda, nieprawda, tylko o tworzenie zdań, komunikatów w języku polskim. Niektóre zadania, myślę, że na trochę wyższych poziomach, dobrze sprawdzają się też do tworzenia hipotez, to znaczy przed lekturą tekstu możemy poprosić uczniów o zdecydowanie, czy ich zdaniem ta fraza, to pytanie będzie prawdziwe w relacji do tekstu, czy fałszywe. Trochę tutaj zależy od konstrukcji zadań, ale to też dobrze się sprawdzi jako inspiracja do rozmowy. Ćwiczenie typu prawda czy fałsz świetnie sprawdzi się też na pierwszej lekcji, na której musimy przełamać lody <laughs> między naszymi uczniami w grupie albo między nami a uczniami i możemy przygotować takie zdania o sobie. Zadaniem uczniów będzie zdecydować, które zdanie jest prawdziwe w stosunku do mnie, a które fałszywe. Czy ja wolę pracować rano niż wieczorem? Czy to jest prawda? Czy ja lubię lody śmietankowe? I czy uwielbiam filmy science fiction? Możemy powiedzieć uczniom, że tylko jedno zdanie jest fałszywe, ich zadaniem jest odnaleźć to fałszywe zdanie. Uczniowie oczywiście mogą pisać takie zdania o sobie i w parach albo w małych grupach poznawać się i odgadywać to fałszywe, odnajdywać to fałszywe wśród grupy zdań. Jeszcze inny przykład takiego zadania typu prawda czy nieprawda. Mamy tutaj zdania. Wczoraj uczyłam się 4 godziny. Wieczorem oglądałam serial. Dzisiaj rano rozmawiałam z mamą. I też szukamy jednego zdania, które nie jest prawdziwe, które jest fałszywe, a następnie przyglądamy się gramatyce, która tutaj jest. Mamy tutaj zdania w czasie przeszłym. Uczyłam się, oglądałam, rozmawiałam. I jest to jeden ze sposobów na wprowadzenie czasu przeszłego na lekcji. Możemy takie zdania przeczytać, odnaleźć jedno fałszywe i zapytać uczniów, jaka to jest forma. Uczyłam się, oglądałam, rozmawiałam. Uczniowie mogą wpaść na to, że to jest forma past albo czas przeszły. Jeśli nie, my im sugerujemy, mówimy im, a następnie sprawdzamy tutaj formę, patrzymy na formę. Jak konstruujemy tą formę? Mamy uczyć, uczyłam, oglądać, oglądałam, rozmawiać, rozmawiałam. Redukujemy ci i mamy formę łam, łam, łam.
I może to być bardzo dobry punkt wyjścia do ćwiczenia czasu przeszłego. W następnym etapie możemy zapytać uczniów, co ty robiłeś wczoraj, co ty robiłaś wczoraj. Zapisujemy ich przykłady, zapisujemy liczbę mnogą i w ten sposób możemy zacząć wprowadzać formy czasu przeszłego. Takie zadanie gramatyczne typu prawda czy fałsz dobrze sprawdzi się też jako rozgrzewka na kolejnej lekcji po wprowadzeniu jakiejś nowej gramatyki. Uczniowie mogą napisać 3 zdania z nową formą, określamy, jaka forma musi się tam znaleźć. Na przykład w zdaniu musi być dopełniacz, albo musi być czasownik ruchu, albo musi być miejscownik. No i uczniowie dzięki temu powtarzają nową formę, przy okazji poznają się trochę jeszcze lepiej z kolegami i mamy gotową 5-minutową rozgrzewkę. W pierwszej części naszego podręcznika Polski Krok po Kroku Junior w lekcji 10 mamy takie bardzo fajne zadanie, lubię bardzo to zadanie, które dotyczy dnia jednej osoby. Mamy taką tabelę, to jest tabela z informacjami, o której godzinie ta osoba robi różne rzeczy. Mamy tutaj godziny aktywności, powtarzamy rutynę dnia codziennego i musimy zdecydować, czy ta osoba to jest uczeń, czy to jest dziecko, czy nauczyciel. I teraz uczniowie muszą zająć jakieś stanowisko, na przykład stwierdzają, to jest uczeń i następnie podać argumenty na poparcie tej tezy, to znaczy muszą uargumentować, dlaczego uważają, że to jest prawda, że to ich stanowisko jest prawdą. No i tutaj mogą wyszukiwać argumenty. To jest uczeń, bo pije kakao, bo uczy się, robi pracę domową, bo ma długą przerwę w szkole. I kiedy uczniowie już podadzą argumenty, możemy podać im kontrargumenty, dlaczego myślimy, że to jest nieprawda. Może to nie jest kakao, ale kawa. Może to nie jest praca domowa, ale przygotowanie do lekcji na następny dzień. Może ten nauczyciel też ma przerwę w szkole. Tutaj nie ma dobrej odpowiedzi. Chodzi o to, żeby bronić swojego stanowiska i żeby dużo mówić po polsku. Takie ćwiczenie typu prawda czy fałsz dobrze sprawdzi się też w sytuacjach, kiedy uczniowie muszą znowu zająć jakieś stanowisko i obronić swojego zdania. I na przykład w Juniorze 2 w lekcji 9 wprowadzamy części ciała, uczymy się leksyki związanej z wyglądem i pojawia się taki temat tatuaży, kolczyków, paznokci, wyglądu w szkole. I tutaj jest to bardzo taki dobry temat do dyskusji. Możemy zaproponować uczniom takie zadanie, gdzie muszą zająć znowu jakieś stanowisko. Zadajemy im pytanie, czy Twoim zdaniem to prawda? Czy zgadzasz się z tym zdaniem? Czy tak powinno być, czy nie? Uczniowie powinni nosić mundurki?
Praca domowa nie jest potrzebna. W sklepiku nie wolno sprzedawać batonów. I teraz uczniowie muszą się opowiedzieć, czy uważają, że to zdanie jest prawdziwe według nich, czy fałszywe, czy nie zgadzają się z nim. Możemy zrobić taką dyskusję. Część uczniów może przechodzić na lewą stronę sali, ci, którzy się zgadzają, uważają, że to prawda, na drugą stronę ci, którzy się nie zgadzają, a następnie przygotować argumenty i możemy zrobić taką mini dyskusję w klasie. Jeśli chodzi o zadania typu prawda czy fałsz, to już wszystkie moje pomysły dzisiaj. I w jednym z zadań pojawił się czas przeszły i czasem przeszłym zajmiemy się też w następnym filmiku. Tym razem będziemy mówić o czasownikach nieregularnych w czasie przeszłym i podam Wam kilka pomysłów na to, jak możemy je ćwiczyć, na co zwrócić uwagę. I jeżeli chodzi o wprowadzenie, macie już dużo, dużo pomysłów, ale może też troszkę do tego wrócimy. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień.